Panie prezesie, wystawiono tutaj 5 bardzo różnych okrętów i statków, które symbolizują wasze możliwości, jeżeli chodzi o stocznię. Czy to właśnie ma pokazać to, że jesteście gotowi na dalsze programy okrętowe?
Jak najbardziej tak. Te okręty, te modele wystawione tutaj pokazują raz, co już zrobiliśmy, bo to jest 6 holowników dostarczonych dla Marynarki Wojennej. To są 3 niszczyciele min, również tutaj mamy ten model, ale również kontrakt na kolejne 3 niszczyciele min, czyli pokazanie ciągłości współpracy z Marynarką Wojenną. Pozostałe modele są przykładami statków, które zostały w naszej stoczni zbudowane, a wcześniej zaprojektowane od tak zwanej pierwszej kreski na desce kreślarskiej, dostarczone do armatorów polskich. Statki bardzo skomplikowane, na przykład statek dla Urzędu Morskiego w Szczecinie w gabarytach zewnętrznych może nie robią wrażenia, bo to nie całe 60 metrów, natomiast jeżeli powiem, jakie funkcje spełniają te statki typu holownik, lodołamacz, statek pożarniczy, statek do podejmowania rozbitków, statek do przeprowadzania bardzo skomplikowanych pomiarów hydrograficznych dna morskiego, ale również jednostka, która jest w stanie przeprowadzać akcje ratownicze i przeprowadzać regularne serwisowanie oznakowania nawigacyjnego, jest dobrym wstępem do pokazania możliwości przy okrętach wojennych, gdzie wszystkie te tematy występują i zawsze mamy te same wyzwania. Nieduże jednostki, bardzo mocno nasycone wyposażeniem i skomplikowanymi, zintegrowanymi systemami.
Panie prezesie, wy jesteście chyba jedyną, znaczy jesteście jedyną stocznią, która zrealizowała z powodzeniem od wielu lat serię okrętów dla Marynarki Wojennej. To jest Holownik i to jest Kormoran. Czy w takim razie jesteście gotowe na dalsze programy? Którymi programami bylibyście zainteresowani, żeby je realizować w przyszłości? Na przykład program latowy.
Zrealizowane do tej pory projekty dla Marynarki Wojennej pokazują, że jesteśmy w stanie projektować i realizować najbardziej skomplikowane wyzwania. Poprzeczka przez naszą Marynarkę Wojenną jest zawsze stawiana bardzo wysoko. Jeżeli potrzeba opanować nowe technologie, tak jak to było w przypadku niszczyciela min, mianowicie spawanie stali amagnetycznej nierdzewnej ze względu na potrzeby tego okrętu, również tutaj byliśmy w stanie to opanować, zrealizować z sukcesem. Mając takie predyspozycje, mając dobre biuro projektowe z szeroką gamą specjalistów, specjalistów stoczni do budowania tak skomplikowanych okrętów z zintegrowanymi systemami, oczywistą rzeczą jest, że chcąc utrzymać te zespoły i je rozwijać, jesteśmy zainteresowani tylko tematami jak najbardziej skomplikowanymi. Potwierdziła to nie tylko nasza produkcja dla Marynarki Wojennej, ale również nasze osiągnięcia w oil and gas offshore.
Promy z innowacyjnymi napędami wykorzystujące technologię LNG pokazują, że jesteśmy zainteresowani tematami trudnymi, wymagającymi szerokiej gamy specjalistów w dziedzinie projektowania, ale również w trakcie realizacji tego w stoczni. Nie boimy się takich wyzwań i do każdego zadania w sposób odpowiedzialny jesteśmy w stanie podejść.
Oprócz budowy okrętów dla Marynarki Wojennej jesteście w stanie także zabezpieczyć wsparcie logistyczne. Czy dotyczy to także nowo budowanych jednostek pływających?
Oczywiście, że jesteśmy w stanie zapewnić takie wsparcie. Dotyczy to nie tylko okrętów, dotyczy również to statków, powiedzmy, tak zwanych cywilnych. My jesteśmy w takiej sytuacji, że jako Remontowa Shipbuilding jesteśmy w dużej grupie Remontowa Holding, gdzie mamy również drugą stocznię. Nasi koledzy w Gdańskiej Stoczni Remontowa realizują również bardzo trudne, skomplikowane zadania. Wspólnie jesteśmy w stanie przedstawić niespotykaną, moim zdaniem, jak na rynku polskim ofertę od zaprojektowania, zbudowania, serwisowania i utrzymania tych okrętów w ciągłej modernizacji w sposób płynny, z pełną dokumentacją, którą posiadamy, którą opracowaliśmy. Wydaje się, że jest to oferta, która może być bardzo ciekawa dla naszej agencji uzbrojenia, a przykładów tego typu działania na świecie mamy mnóstwo, nie muszę podawać nazw firm takich jak Saab, Thyssen, którzy w ten sposób zapewniają serwisy dla swoich marynarek narodowych. My również jesteśmy w stanie to w takiej wersji zapewnić.
Dziękuję bardzo za rozmowę.